Jest niekanoniczne i w ogóle złe.
Co ty mnie tu na...
E, tak czy inaczej, shipowanie Sody z, cicho z Gundhamem jest niekanoniczne, bo Soda był zazdrosny o Gundhama, że
Jaką twarz mam?
spadł, że to, że Gand, że Sonia lubi Gundhama. Okej, y, a Sody nie lubi i, i Soda był w depresji potem i i on, oni się nie lubili, w sensie Kazuichi, it seems you have quite the fashion sense. Do you want me to incinerate your clothes? Perhaps I can do that while you're wearing them.